Koziołek i wspólna droga. Na skraju górskiej polany mieszkał młody koziołek o jasnych rogach i niespokojnym sercu. Każdego ranka patrzył w stronę ścieżek wijących się po zboczu. Jedna z nich była szeroka, równa i dobrze wydeptana. To nią chodziły owce, kozy i pasterze. Druga była wąska, kamienista i stroma. Prawie nikt nią nie szedł. Po co się męczyć? Mówiły mu inne zwierzęta. Wspólna droga jest bezpieczna i łatwa. Koziołek kiwał głową, ale jego oczy wciąż uciekały w stronę tej wąskiej ścieżki. Czuł, że coś go tam woła. Pewnego dnia, mimo ostrzeżeń, postanowił spróbować. Pierwsze kroki były trudne. Kamienie osuwały się spod kopyt, a wiatr porywał drobny pył. Koziołek potknął się i zsunął kilka kroków w dół. Zabolało, a serce zabiło szybciej. Może mieli rację, pomyślał, patrząc w dół na łatwą drogę, po której inni szli spokojnie, rozmawiając i śmiejąc się. Jednak coś w nim nie pozwalało zawrócić. Podniósł się i ruszył dalej. Każdy krok uczył go ostrożności. Upadł jeszcze raz, potem kolejny, ale za każdym razem wstawał mądrzejszy. Zaczął ufać swoim kopytom i uważniej patrzeć, gdzie stawia nogi. Im wyżej się wspinał, tym ciszej robiło się wokół. Zniknęły głosy stada, a pojawił się tylko świst wiatru i zapach górskich ziół. Koziołek poczuł zmęczenie, lecz także dziwną radość. W końcu dotarł na małą półkę skalną. Zatrzymał się i spojrzał przed siebie. Jego oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Przed nim rozciągała się dolina skąpana w świetle zachodzącego słońca. Rzeki lśniły jak srebrne wstęgi, a chmury płynęły tuż pod jego kopytami. Koziołek stał w ciszy, wiedząc, że nikt z tych, którzy wybrali łatwą drogę, nie zobaczy tego widoku. Wszystkie upadki, strach i zmęczenie nagle nabrały sensu. Gdy wrócił do stada, był już inny. Nie opowiadał wiele, ale w jego oczach było coś nowego. Spokój i pewność. Morał. Własna droga bywa trudna, ale prowadzi do wyjątkowych miejsc.